Jestem Ben. Moje życie jest dość normalne. Wstaję. Na pewno wstaję. Później idę myć zęby przed zjedzeniem śniadania. Nie, to nie ma sensu. Nie, na, znaczy chodziło na odwrót. Tak, chodziło na odwrót. Później. A, już wstałem, dobra. Yy, potem się przebieram z piżamy na garnitur, dżinsy i czape- fajną czapeczkę z daszkiem z napisem I love men. Yy, <coughs> Później idę do swojej pracy w biurze, w tym ubiorze. I yy, pracuję przez siedem godzin, trzydzieści siedem minut i pięćdziesiąt cztery sekundy. Po tym czasie <coughs> idę do autobusu. Jadę na cmentarz. A potem wracam do domu, bo mój dom jest obok cmentarza. I dzisiaj się wydarzyło coś niesamowitego. Coś bardzo niesamowitego. Bo ja jestem normalnym gościem. I nie, rzadko się wydarzają jakieś ciekawe rzeczy. Ale dzisiaj wyda- <coughs> wydarzyło się to, że poszedłem spać. I to jest moja historia życiowa.